W tym odcinku rozwiążemy najtrudniejsze zadanie maturalne z matury podstawowej 2024, które rozwiązało tylko 23% maturzystów. Treść zadania jest następująca. Ostrosłup F1 jest podobny do ostrosłupa F2. Objętość ostrosłupa F1 jest równa 64. Objętość ostrosłupa F2 jest równa 512. Stosunek pola powierzchni całkowitej ostrosłupa F2 do pola powierzchni całkowitej ostrosłupa F1 jest równy. W tym zadaniu przyda nam się wzór z karty wzorów, który mówi nam o tym, że jeżeli dwie figury są do siebie podobne w skali k, to stosunek ich pól jest równy k kwadrat. Niestety w karcie wzorów nie ma wzoru na stosunek objętości dwóch brył podobnych, w naszym przypadku ostrosłupów. Podchodząc do matury, musimy wiedzieć, że stosunek objętości dwóch brył podobnych ma się do siebie jak k sześcian, gdzie k to jest stosunek podobieństwa. W naszym przypadku objętość bryły F2 dzielona na objętość bryły F1 jest równa k do trzeciej, gdzie k to jest stosunek podobieństwa. Podstawiając nasze dane, otrzymujemy, że 512 dzielone przez 64 jest równe k do potęgi trzeciej. Ułamek możemy skrócić przez 64, gdyż 8 razy 64 jest 512 i otrzymujemy, że 8 jest równe k do trzeciej, z czego wyznaczamy k równe 2. Wracając do naszego wzoru z karty wzorów, wiemy, że stosunek pola dwóch figur podobnych ma się do siebie jak k kwadrat, więc my, mając k równe 2, obliczamy dalej k kwadrat równe 4 i taką też podajemy odpowiedź do naszego zadania.